Kiedy w dwa tysiące szóstym roku na ekranach telewizyjnych zadebiutowała Rancza, niewielu przewidywało, że stanie się ona jednym z najważniejszych zjawisk w polskiej produkcji filmowej. Serial odniósł błyskawiczny sukces, a następne sezony biły rekordy oglądalności, zyskując rzeszę wiernych widzów. Opowiadał historię Lucyny Wilskiej, młodej Amerykanki, która po śmierci babci decyduje się na podróż do Polski, aby poznać swoje korzenie, co prowadzi do niesamowitych przygód w malowniczej polskiej wsi. Od samego początku Lucyna, w tej roli znakomita Ilona Ostrowska, potrafiła przykuć uwagę widzów dzięki swojej autentyczności i charyzmie. W serialu nie brakowało również innych utalentowanych aktorów, którzy nadawali mu wyjątkowego smaku. Wśród obsady wyróżniał się Cezary Żak, wcielający się w postacie dwóch braci, Pawła i Piotra Koziołów. Jego umiejętności komediowe oraz zdolność do tworzenia niezapomnianych postaci sprawiły, że widzowie pokochali te postacie. Obok niego pojawiały się takie talenty jak Paweł Królikowski jako Kusego, który z przyjemnością wprowadzał humor do każdej sceny. Minęło dziewiętnaście lat od premiery pierwszego odcinka Rancza, a w tym czasie widzowie mogli być świadkami wielu smutnych pożegnań z aktorami, którzy na trwałe zapisali się w pamięci fanów. W serialu zagrali również M. In. Franciszek Pieczka jako Stach Japycz, czy Dorota Chotecka jako Więcławska, a ich występy na pewno zostaną zapamiętane przez długie lata. Wspomnienia o nich wciąż są żywe, mimo że odeszli z tego świata. Nie sposób nie wspomnieć o Leonie Niemczyku, który wcielił się w Jana Japycza, najinteligentniejszego mieszkańca wsi. Choć pojawił się w dwóch sezonach, jego obecność była niezapomniana. Niemczyk był ikonicznym aktorem, który zbudował reputację w polskim kinie dzięki swoim umiejętnościom aktorskim. Podobnie tragiczną historię mają inni, Pawła Królikowskiego, który w dwa tysiące dwudziestym roku odszedł, mając pięćdziesiąt osiem lat, czy Franciszka Pieczkę, który zmarł w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Wszystkie te postacie i ich historie pokazują, jak wielki wpływ na polski krajobraz kulturowy miało Ranczo. Serial nie tylko bawił, ale również poruszał ważne tematy społeczne i osobiste problemy, z którymi borykali się jego bohaterowie. Z perspektywy lat możemy docenić, jak wiele emocji i refleksji dostarczał widzom, a jego twórcy z pewnością wyprzedzili swoją epokę, tworząc coś, co na długo pozostanie w pamięci. Wciąż zostaje pytanie, czy ktoś zdoła stworzyć coś równie wyjątkowego i kultowego. Fascynacja Ranczem trwa, a wspomnienia o znakomitych aktorach, którzy przyczynili się do jego sukcesu, będą towarzyszyć kolejnym pokoleniom widzów. To z pewnością pokazuje, jak silna jest więź między sztuką a widzem i jak ważne jest, by pamiętać o tych, którzy na zawsze pozostaną w sercach wielu.